Siema widzowie, dzisiaj gramy w Minecraft na serwerze R G M C tryb SkyBlock. Jeśli chcecie więcej odcinków z tego materiału, to strzelcie suba, łapkę w górę. No i przechodzimy do odcinka, bo otóż będziemy robi-, będę robić kilka odcinków z tego. Jeśli będziecie chcieli, to będziemy nagry-, będę nagrywał to dosyć często. To tak, na początku musimy stworzyć wyspę. Yy, tak. Ciekawa wyspa dosyć, powiem. O, jakieś itemki, ale secika od razu nie biorę, bo jak wpadnę, e, tam do otchłani, no to będzie źle dosyć. Yy, czy to jest taka... Aha. Trochę mało miejsca. To się da zbrać, to od razu to zbiorę. Zasadzę ponownie. Dobra. Yy, są... I dobra, można zrobić cobblestone'a. Ale mamy tutaj tak. Cobblestoniarka. Trochę tutaj ich tak poustawiam, żeby dało się kopać. No. Praktycznie mogę tylko jedno postawić, bo kurde, nie przemyślałem tego. Ale dostaję z tego klucze. To nakopię z piętnaście kluczy i pójdziemy zrobić opening. Mnie ciekawi, ile i co dostanę z skrzynek. Pierwszy odcinek będzie trwał osiem minut, coś takiego. I zobaczymy, czy wam się spodoba, bo takie dla mnie nigdy nie robiłem, e, takiego odcinka. To jest mój pierwszy taki, może tam reakcja, e, na piosenkę Paliona. Oczywiście dam link w opisie do odcinka. Dobra, gdzie jest gościu, co wymienia klucze? Czy to tak od razu można? Nie no. Zwyczajna skrzynia. E, co jest? Nie ogarniam. Hmm. Może jest warp, warp. Zły, nie no. Warp.
Nie no, to jest... Otchlanie. O. Przyda się żelazo i kaktusy, przyda. Yy. No. Nie podaś, nie posiadam. A, tu, dobra. O, gościu nie był po prostu podpisany. To moja wina. Dobra. O! Ale O P item. O jać. Dobra, śmieci wyrzucę. Dobra, to tak. Wszystko, co z tego takiego dobrego, to spodenki cztery dwa, mieczyk dwa pięć, kilofik pięć trzy trzy. Bardzo fajny dropik. Powiem, że naprawdę się opłacało. Yy... O kurde. Pójdę na działkę. Dobra, i trzeba tutaj tak. Drewno. Zrobić itemki. Się przydadzą. Pyk, cyk, pyk. Siekierkę. Jedną i łopatę. Hmm, pyk, pyk. Żeby się nam nic tak nie zrespiło. Pozorny zawsze ubezpieczony, pamiętajcie. Nie no, spodnie mam, to... Koblsteniarki nie zrobię, ponieważ mamy tutaj... Ee, no te... Te, te. Jak one miały. Storniarki. No, stoniarki. Kop-, nakopiemy teraz dirta, żeby powiększyć wyspę, bo uważam, że jest za mała. Nie lubię takich małych wysp i ogólnie takich działeczek. Pierwsze co, to skupię się, by zasadzić drzewa, a potem zrobimy jakiś domek, by była jakaś taka ala baza, można powiedzieć nawet. Dobra, tyle na razie starczy. Pyk, dobra. Tutaj będą drzewa. O, cholipka.
Pyk. Dobra. No nie mogę. Dobra. Dobra. Zro- Popełniłem błąd na szczęście. Tutaj nie da się stracić tak itemów, to bardzo dobrze. A już się zestresowałem. Nienawidzę tak budować jakiś platform tak nad jakimś urwiskiem, można powiedzieć nawet. Więc no, no. Kurde, nie no, po prostu. Możecie napisać w komentarzach w ogóle, jak się wam podobał filmik i z czego byście chcieli jeszcze odcinki, bo mnie to bardzo ciekawi, oczywiście. Ale ciekawość to pierwszy stopień do piekła. Ale chciałem wiedzieć, co was kręci. I nie liczcie, że na początku te odcinki będą jakoś bardzo wybitne, bo jestem słaby dosyć w nagrywaniu. Więc tutaj też nie ma dużo co liczyć. Więc no. Mnie ciekawi, czy jest coś tutaj w tej górze. <gasps> O kurde. I ty. Ej, nie sądziłem, że coś takiego tutaj może być. Ciekawe. Możecie też liczyć, ile razy spadłem e, podczas odcinka i ktoś, ile na, jeśli ktoś napisze prawidłową odpowiedź, to przypnę serduszko w komentarzu. No. A to się w ogóle nie opłaca tej, tych mm, stołniarki zrobić z lawy i wody. Do tego niepotrzebnie gość, no, automatycznie serwer dał stack tych stołniarek, bo tutaj po pierwsze jest tyle, a po drugie jedna wystarczy, bo dużo. Z, tam, z takiego jednego można sobie wszystko nakopać. Na wszystko. W sensie. Dobra, ukośnik spawn. Albo nie. Lepszy pomysł. Skoczę tutaj do Voida. Wyrzucę jakieś. Aha, nie da się. No dobra. Tutaj wrzucę te pierdółki. Yy, o. Pyk. Gościu. Po openingu skrzynek kończymy odcinek. Dziękuję w ogóle wszystkim, którzy to obejrzą. Naprawdę jesteście boscy.
I bardzo dużo setów. Naprawdę mi się to podoba. Tylko nie wiem po co, jak ja się nawet nie będę klepał tutaj, ale spoko. Lepiej mieć niż nie mieć. Naprawdę. Lepiej mieć niż nie mieć. Dobra, szybko sobie tutaj sety ułożę i to będzie koniec odcinka. Yy, mieczki te same, kilofy te same, to, to tak wciepnę. Dobra. I to będzie na tyle w tym odcinku. Ja was żegnam, cześć i czołem, kluski.